W kwietniu bieżącego roku miały miejsce wydarzenia, które zaskoczyły fanów kultowego serialu Chirurdzy. W centrum tych wydarzeń znalazł się aktor Eric Dane, znany z roli Marka Sloana, chirurga plastycznego. W opublikowanym komunikacie prasowym przyznał, że cierpi na stwardnienie zanikowe boczne, chorobę, której ciężar jest trudny do opisania, jednak jego determinacja do walki z nią budzi podziw. Eric, mówiąc o swojej sytuacji, wyraził wdzięczność za wsparcie, jakie otrzymuje od rodziny w tym trudnym czasie. Zauważył, że mimo przeciwności, czuje się szczęśliwy, że może kontynuować swoją karierę aktorską. Z niecierpliwością oczekuje powrotu na plan serialu Euforia w niedalekiej przyszłości. W swoim oświadczeniu podkreślił także istotność prywatności dla niego i jego bliskich w obliczu obecnych wyzwań. Choroba, z którą zmaga się aktor, prowadzi do poważnych konsekwencji zdrowotnych, w tym całkowitej utraty funkcji prawej ręki i dłoni. Stwardnienie zanikowe boczne to nieuleczalna choroba, atakująca neurony ruchowe, co powoduje stopniowe osłabienie mięśni, a w konsekwencji prowadzi do paraliżu i śmierci. W związku z sytuacją Erika, w sieci pojawił się quiz dotyczący serialu Chirurdzy, dając fanom szansę na sprawdzenie swojej wiedzy. Dla tych, którzy są pasjonatami tej produkcji, możliwość zdobycia stu procent punktów to prawdziwe wyzwanie. Warto zwrócić uwagę, że stwardnienie zanikowe boczne jest schorzeniem, które do tej pory nie doczekało się skutecznego leczenia. Obecnie trwają intensywne badania mające na celu opracowanie skutecznych terapii. Eric Dane, jako osoba bezpośrednio dotknięta tą chorobą, stał się jej głosem. Udało mu się nawiązać kontakt z amerykańskimi politykami, aby zwiększyć świadomość na temat stwardnienia zanikowego. Ostatnio odbył się szereg spotkań w Waszyngtonie, gdzie rozmawiał z decydentami na temat wyzwań związanych z tą chorobą. Eric padł ofiarą nie tylko samej diagnozy, ale także długiego oczekiwania na właściwą diagnozę, co może odbierać pacjentom szansę na postawienie ich w odpowiednim czasie do badań klinicznych. Zdaniem aktora kluczem do poprawy sytuacji jest uchwalenie ustawy Act for A L S, która ma na celu umożliwienie leczenia większej liczbie pacjentów. W połowie września Dane ogłosił współpracę z organizacją I A M A L S, której celem jest zebranie miliarda dolarów na badania. Jego determinacja, by walczyć o przyszłość swoich córek, jest wzruszająca. Chcę zobaczyć je, gdy kończą studia, wychodzą za mąż, może doczekam wnuków, mówił podczas jednego ze spotkań. Ustawa Act for A L S, która została podpisana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, wygasa w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Eric apeluje, by przedłużyć jej obowiązywanie i dać tysiącom pacjentów dostęp do nowych terapii. Jego historia, determinacja oraz chęć walki o lepszą przyszłość dla innych inspirują i pokazują, jak ważna jest solidarność w obliczu cierpienia. Nie można zapominać, że życie z chorobą neurologiczną to codzienna walka, a głos takich osób jak Eric Dane może naprawdę zmienić oblicze medycyny oraz wpłynąć na życie wielu ludzi. Dlatego tak ważne jest, abyśmy wszyscy zwracali uwagę na problemy, które mogą dotyczyć nas samych lub naszych bliskich. Czy kiedykolwiek mieliście do czynienia z niespodziewanym zwrotem akcji w swoim życiu?
Może macie tematy, które wymagają uwagi? Nie wahajcie się zgłosić sprawy, każda historia zasługuje na usłyszenie i zrozumienie.